Aplikacja Mój BIK powstała, żeby jeszcze bardziej zwiększyć nasze bezpieczeństwo i komfort. W aplikacji każdy może łatwo i szybko sprawdzić swoją sytuację kredytową. Zawsze, kiedy tego potrzebujemy, możemy na jednym ekranie zobaczyć, ile jest zobowiązań przypisanych do naszego nazwiska, czy są one spłacane w terminie oraz jaka jest ocena naszej historii kredytowej i związanego z nią ryzyka, czyli tzw. scoring. Aplikacja Mój BIK ostrzeże nas też przed wyłudzeniami. Gdy jakaś firma pożyczkowa albo bank zapyta BIK o nasze dane, aplikacja natychmiast nas o tym powiadomi i będziemy mogli ocenić, czy jest to próba wyłudzenia, czy nie. Oczywiście nie zupełnie sami. Pomoże nam w tym wbudowany asystent, który przeprowadzi nas przez ten proces i podpowie, czy jest się czego obawiać, czy nie. W aplikacji można też oczywiście jednym kliknięciem zastrzec dowód osobisty. Kiedy zastanawiamy się nad wzięciem kredytu, możemy skorzystać z analizatora kredytowego. On podpowie nam, czy stać nas na konkretny kredyt i jakie są szanse jego otrzymania. Analizator to więcej niż zwykły kalkulator, ponieważ bierze on pod uwagę naszą prawdziwą historię kredytową w BIK, czyli podobnie jak to robią banki. Podsumowując, aplikacja Mój BIK jest przydatna zarówno dla wszystkich, którzy spłacają kredyty i pożyczki i chcą ich kontrolować, ale też dla każdego, kto chce się chronić przed wyłudzeniami. W imieniu twórców aplikacji życzę wszystkim przyjemnego korzystania.